Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Która uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. W.I.T.C.H to my, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi W.I.T.C.H, W.I.T.C.H, W.I.T.C.H. Odmienimy świat, o tak, by już na zawsze bezpieczny był.
W.I.T.C.H. Czarodziejki. Podwodna kopalnia.
Bardziej na lewo!
Mówię ci, to się nie uda. Dobra, teraz!
Otwórz się! Otwórz!
O, co wyście tutaj narobili?
Mówiłem, że się nie uda.
Z kokosem się udało.
Księga Sekretów wie wszystko o swoim właścicielu.
Dobrze, że nie jest twoja.
Każdy zamiar Fobosa jest zamknięty w środku.
Jest taki mądry i stanowczy.
Nie ma na przykład jakiejś wersji internetowej?
Na przykład www.sekretyfobosa.
Ojej.
Nie do wiary, że coś tak metalowego może być tak wygodne. Jak ją pan dopasował?
To sekret zawodowy.
Jak ci na imię?
Aketon, panie.
Aketonie, zaszczyciłeś nas swoim rzemiosłem. Wspaniała.
Jest naprawdę piękna, dziękuję. Będę u siebie. Muszę napisać o tym w pamiętniku.
Zgodziłem się na twój powrót do pracowni po wykonaniu korony. Dotrzymuję danego słowa. Odprowadzić go do jego pracowni, po tym jak użyje swych zdolności do naprawy narzędzi w podwodnych kopalniach.
Nie, nie, tylko nie kopalnie!
Ty, wracaj do pracy, ty!
Dzięki, przyjacielu. Znam cię. Panie, ten ząb jest złamany. Potrzebuję imadła z mojej pracowni. Bez niego nie wyreguluję przekładni. Cała produkcja stanie. Aldarn!
Gdzieś ty był? Wyglądasz okropnie.
Fobos wysłał mnie do podwodnych kopalni, żebym naprawiał narzędzia. Muszę zaraz wracać. Znajdź swego przyjaciela Kaleba i przekaż mu wieści.
Kaleb jest na ziemi. Nie jest tu bezpieczny. Jeśli skojarzą nas z buntownikami, też nie będziemy bezpieczni.
Powiedz mu, że jego ojciec nie zginął w bitwie pod Szarym Lasem. On żyje!
Widział ktoś bardzo pyskatego przechodzącego?
Piękne pudełko pełne podstawek pod szklane oczy! Mysie czapeczki?
Blank, muszę znaleźć Kaleba i powiedzieć mu coś ważnego. Jego ojciec żyje. Jest więźniem w podwodnych kopalniach razem z moim ojcem.
Tak, ojciec w podobnych kopalniach.
Podwodnych.
Wodnych, dobrze.
Dzik pomyślał, że od razu powie księciu Fobosowi.
Posłuchaj, szpiegu. Jeśli to nic ważnego, wkrótce przestaniesz udawać więźnia i sam się nim staniesz.
A więc przechodzący, nie znasz imienia więźnia, którego rozpoznał kowal?
Imiona giną w kopalniach. <laughs> Więzień popsuł narzędzie.
Ryzykował karą dożywocia dla chwilowego uwolnienia? Ostrzegł kogoś.
Powiedz mi, kiedy go zobaczysz.
Ten!
To ojciec przywódcy. Mówiono mi, że zginął rok temu w bitwie pod Szarym Lasem.
Trochę szacunku, Cedricu. Ten człowiek może nam się bardzo przydać.
Kiedy chłopak dowie się, że jego ojciec żyje, musisz, panie, otworzyć portal, aby go zwabić.
Ja nie posiadam takiej mocy, ale moja siostra tak. Wielka mapa twojego królestwa pokaże ci coś. Dotknij mapy tutaj.
Co teraz zrobiłam?
Nad jeziorem zbierała się burza. Podczas jutrzejszej parady mógłby padać deszcz. Właśnie ją powstrzymałaś.
Ja potrafię to zrobić?
Potrafisz znacznie więcej.
Mój ojciec żyje. Nie mogę uwierzyć. Idziemy do podwodnych kopalni.
Zdajesz sobie sprawę, że nie ma gwarancji, że go uwolnimy. Strażniczki, łączcie się!
Tak!
Woda!
Ogień!
Ziemia!
Powietrze! Jest nowy portal, ale nie spodoba ci się. Jest jakieś 100 metrów od brzegu i 15 metrów w dół.
Trzeba będzie dopłynąć.
Dopłynąć?
No wiesz, ciało w wodzie, machasz nogami.
Nie, ja właśnie myłam włosy. Jeśli je zmoczę, zrobi mi się szopa. No dobra, nie umiem pływać.
Co?
Co? Żaden problem. Hej, Lin! Do środka.
Nie martw się, Cornelio. Wiele rzeczy nie potrafi pływać, na przykład skały.
O, ja się wcale nie martwię, ale dzięki za troskę. Do góry, do góry! O!
Kiedy chodziłem z tatą na ryby, łowiliśmy większe niż ta.
Powoli. Wypłyń po drugiej stronie szybu.
Teraz poczekamy na strażniczki. Wpadną w pułapkę.
Chyba coś słyszałem.
Jest tylko jedna droga do kopalni, prosto w dół.
Czekaj!
Słyszałem coś jeszcze, myślę, że nadchodzą.
Chyba słyszę głosy.
Zasadzka?
Albo zlot fanów Star Treka.
Skąd by o nas wiedzieli? Pęknięcie w zasłonie jest pod wodą. Fobos nie tworzy portali.
O, ale Elion na pewno tak. Uwięziła mnie w wielkiej bańce, pamiętacie? Kto wie, co jeszcze potrafi.
Terani?
Ogień!
Dajcie więcej światła!
Ojcze! Muszę odwrócić ich uwagę.
Lawina! Hej, wy! Przesunąć te głazy!
Kalebie.
Przyszedłem po ciebie.
To już na nic. Zostaw mnie! Wystarczy, że jestem skuty. Musisz mi przeszkadzać?
Mam go! Rzuć kilowi, zdejmij kask.
Po oparzeniu mieczem polej ranę zimną wodą.
Jak oni się przemknęli? Nieważne. Jezioro załatwi sprawę za ciebie. Otworzyć śluzy! Zalać kopalnię!
Irmo!
Skąd to nadchodzi?
Zalewają kopalnię! Musimy zejść do głównego szybu. To jedyne wyjście!
Nie możemy latać. Możesz biec?
Nie musi.
Ale będzie super!
Trzymajcie się tego. Lepiej załóżcie kaski.
Kalebie?
Widzę.
Kalebie, tory się kończą!
W górę tunelu! Tam są więźniowie przykuci do skały!
Pomocy! Trzeba przeciąć główny łańcuch!
Ogień!
Tędy nie wyjdziemy! Zbliża się zbyt szybko!
Mogę zrobić dziurę w tej skale, ale woda z jeziora szybciej się tu zjawi.
Jest tu coś szczelnego, gdzie można by się schować?
Pokój strażników!
Otwierać! Pomocy, otwierać!
To też ludzie, to znaczy dziwne stworzenia.
Dzięki.
Zostawcie broń na zewnątrz!
Mamy czas!
O, zaczyna się. O.
Wypłyniemy jak wielki pęcherzyk. Teoretycznie.
Gdzie oni są?
Cornelio, możesz zabrać stąd górników?
Wracaj, nic nam nie będzie.
Czy jaszczurki to gady czy płazy?
Gady.
To znaczy, że musi wypłynąć?
Dobra, co jest większym problemem? Straże i katapulty, czy pan super jaszczur?
Gdzie on jest?
Goni Kaleba.
Ten pęcherzyk, w którym się tu dostaliśmy, możecie zrobić większy i zimniejszy? Gotowa?
A!
Ciekawe, kiedy się roztopi.
Ci biedacy będą już pewnie bezpieczni w nieskończonym mieście.
Chcecie pójść z nami i świętować?
Chętnie, ale musimy doręczyć przesyłkę.
W głębi serca wiedziałem, że po mnie przyjdziesz.
Witaj wśród buntowników, tato.
<laughs> Strażniczki, przywódca i jego ojciec, ten zdrajca, wszyscy jednej nocy. <laughs> Co?
Oto twoje zbiry, Fobosie.
Przyda im się około 30 minut na odwirowanie.
A twój łuskowaty zwierzak wróci około wschodu słońca. Ale ostrzegam, nie ma dobrych wieści. Ciao!
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Tekst polski Agnieszka Klucznik. W polskiej wersji wystąpili Izabela Malik, Magdalena Korczyńska, Anita Sajnóg, Radosław Kaliski, Konrad Ignatowski, Ziemowit Pędziwiatr, Ireneusz Załuk. Montaż Norbert Rudzik. Udźwiękowienie Zbigniew Malecki.